Hej, cześć, siema wam wszystkim, z tej strony Keldorn, a to jest kolejny odcinek z gry Ascension to the Throne, wojna o koronę. Teraz udajemy się na walki przed zamkiem Tokugawy. Nie wiem, czemu on w ogóle w armię trzymał na zewnątrz, zamiast w zamku, żeby go broniła, ale nie wnikam. No. Idioci są w tej grze i będą. Nic na to się nie poradzi. Kogo tu mamy? 10 kuszników, jeden, jak to było? Soszei? Jak, nie wiem, jak się to czyta. Dojdzie w turę? Nie dojdzie w turę. No to dobra, zaklinaczkę. Żeby też strzał nie dały. Myndy jedne, myndy. Dobra. Teraz w tą kuszę. W sumie mogę dostawić, bo zdobywcy i tak zabiją ich. Kogo? Nie, Fryderyko, nie. Wiedziałem właśnie. Słuchajcie, zrobimy tak. Ten Fryderyko... Ten nasz Fryderyko niestety za dużo razy pada. To... Nie wiem, czy chcecie... W sumie zrobię wam, wydaje mi się, cięcie, bo to spotkam się na miejscu tam, gdzie powinniśmy go odprowadzić. Albo nie, dobra. Tam będą skrzynki. Nie, dobra, to nie. To nie robię cięcia. Najwyżej przewiniecie sobie trochę. Bo to jest... Ten Fryderyk wkurza, tu jest pielgrzym. 6. A, walił tam. Dajmy się po skrzynię. Tak, plecami otwierasz. Brawo. Teraz wzdłuż wybrzeża musimy się udać do pobliskiej wsi, która się zwie Suntown. Chyba. Tak się czy powinno czytać. Strasznie wodę ten głośno słychać. Wierzę. Na nagraniu nie będzie tak tragicznie. Jeżeli przyciszę dźwięk z gry i tyle. Weźmy kolejną skrzynkę. Autorytecik, pięknie. Jeszcze coś tu będzie? Chyba nic. Widzimy fajną wioseczkę z porcikiem. Odstawmy tu Fryderyka. Tam będziemy musieli odstawić Fryderyka. Dajmy się tam.
Tam jest to drzewo. Fajne to drzewo jest. Mnie się podoba. Bo nawet się nazywa tak wyspa jakiegoś dużego drzewa, czy coś takiego. Nie ma drewna. Dobra. Fryderyk. Fryderyk. Gdzie ty jesteś? A, tam jesteś, dobrze, Fryderyk. Bądź tam, nie zbliżaj się na razie do mnie. Odpalmy portal. Tu się możemy nająć paladynów. Paladynów. Najmijmy. Paladyni są lepsi od gladiatorów? Pancerza mają ciut mniej, ale są wolniejsi. Dobra. Mniejsza z tym. Wziąłem kilku paladynów. Teraz o, skrzynka gdzieś tu być czy nie być skrzynka? Zaraz popatrzymy. O, kozioł ofiarny, no. Skrzynko, skrzynko, czy ty tu być w tej wsi? O, tu jest kowal jakiś. Ty możesz zbrojkę mi jakąś dać? Nie dasz mi żadnej zbroi, co? Ty niedobry ludziu. Nikt nie chce pomóc. O, jo. Za drogo. Niestety. Muszę stwierdzić, iż za drogo. Nie, nie gadajcie, że tu nie ma żadnej skrzynki. Bez jaj. Jest skrzynka, wiedziałem. Musiała gdzieś... Mak tu trzyma oszczędności, okradamy go. Lecimy. No właśnie śmieszne to jest, nie? Że ludzie tam we wsi klepają biedę, a my po prostu podchodzimy gdzieś tam z tyłu, bierzemy skrzynkę ze wsi, znikamy, nie? Dobra. Mamy wszystko, co chcieliśmy. Teraz udajemy się na walkę.
Od lewej zacznijmy. Od lewa do prawa. Dobra, i tych. Te zaklinaczki. Teraz. Naszą miłą koleżanką tego tu ziomka. Mierzył i dostał. Weźcie nawet kusznicy, oszczędźcie sobie wstydu, co? Wiem, po co strzelacie we mnie, jak mnie nie zabijecie. Kurde. Ci wyplują salwę jeszcze. Ale nikogo nie powinni zabić. 440. Połowę już mi wzięli. Nawet trochę ponad. Fajnie wyglądają ci paladyni, naprawdę. Mnie się podobają. Gdzie miałem tą... No. To. Muszę popatrzeć potem pod koniec walki, ile kosztują paladyni autorytetu, bo tak na to nie zwróciłem uwagi. Byli tańsi w autorytecie niż zdobywcy. To naprawdę to by było opłacalne ich najmować zamiast zdobywców. By się przyspieszało ich zaklęciem. By było ciekawie. Także pokażcie mi. 151, trochę tańsi, no troszkę. Lecimy dalej z walką. Kogo tu zabić? Tego zabijmy. Oni dadzą regenerację, to nie ma co nawet strzelać w nich. O, uwaga, grizzly na paladynów. Obronił się! O kurde, szanuję, szanuję. Obronili się paladyni, no pięknie.
Zobaczymy, jak atakują. Fajnie atakują, no konkretnie. No i po walce. Łatwo. To było łatwe. Sorry, że mi w nagraniach skrzypi krzesło. Ale niestety na to nie poradzę. Amazonki. Sorszei. Czy jak to się tam go czyta? Dobra, rzućmy w Amazonki. Uuu, konkret baby. Głowa odpada od włóczni, no. Dwóch zdobywców straciłem, no nieładnie. 50. Idź, idź lepiej kury macaj na wieś. Za to się zemścicie na... Teraz ci tego... Jakbym się przesunął o jedną... O rząd do tyłu tymi zdobywcami, to by ono podbiegło i bym nie stracił ich, ale już nie będę wczytywał bez przesady. I rzućcie w tych. I git. Już nie wiem, kogo najmować. Czy już powoli te furie rekrutować, czy nadal z tymi zdobywcami cisnąć? Bluźnierca. Pokutnika. I tak w sumie pada jak Aleksander, nie? Patrzcie. Identycznie. <laughs> Z Aleksander, że nie zrobili grafiki dla tego pokutnika, czy jak no to było? Tak, pokutnik. Że nie zrobili dla niego osobnej twarzy czy coś, to naprawdę na taką pójść łatwiznę. Mi się to nie podoba. Nie podoba mi się. Naprawdę.
Zobaczcie, teraz dwa Aleksandry umierają. <laughs> Ja. Nie. A, szkoda gadać. Chyba że Aleksander to jest jakiś klon. No nie wiem, nie wydaje mi się. Pokażcie tych weteranów, już nie pamiętam. 62 zdrowia, no już raczej nie są tacy silni. No. 15. Ale ciekawi są. Się z wyglądu trochę ten pancerz kusznika mają, nie? Przypominają. Czy tacy kozaki. Uwaga, czy wytrzymie paladyn? O, wytrzymali. Wytrzymali wariaty. Kogo? Na gryzli nie dojdę, dobra. To tych tutaj. Jedna sztuka została. Dobijcie. Tylko że ci właśnie paladyni mają późno ruch i to jest minus. A, tam w Rybi musimy udać się do tych. Do tej pierwszej wioski, na ten pierścień kupić. To by dało im trochę paladynom, jakbym chciał ich najmować. Kogo? Tych tutaj. Paladyn przechodzi przez weteranów jak widmo. Zrobiło coś. <laughs> Ja, na dwa strzały. No dobra. Ale padł. No ten jakoś po ludzku umie umrzeć. Ale ci zdobywcy to łeb tracą. Inni to jeszcze tak śmiesznie padał. A szkoda w ogóle gadać. Dobra, nie widzieliście tego. Paladyni, weźcie tam, dopomóżcie Aleksandra. Co ty, grizzly, robisz? Co ty robisz? Ginże już. Jaki wariat. Zboczony, zboczony. Grizzly to był widocznie.
Dobra. Pokutnik. Po co w ogóle tu podchodzisz? Przecież ty nic nie zrobisz. Zero. Takim kijem to se możesz przetykać rury. Nie, wtedy nie było w sumie chyba jeszcze rur. O. Szambo. Se przetyka takim kijem. Teraz zdobywcy. Elegancko. Syk 1600. W sumie już pakujmy w odporność na magię. To się będzie teraz coraz bardziej przydatne. Dobra. Jesteśmy po walkach. I się żegnam z wami. Lajkujcie, subskrybujcie. Oglądajcie w playlistach i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Trzymajcie się, cześć.